siódmego kwietnia na stadionie Akademii Wychowania Fizycznego odbyły się Integralia zorganizowane przez A W F, Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu oraz Uniwersytet Medyczny w Poznaniu. Event miał na celu dostarczyć studentom dobrej zabawy oraz możliwości wzajemnej integracji.
Warto skorzystać z tych wydarzeń studenckich, póki są.
I warto docenić właśnie ten moment, kiedy możemy się wszyscy spotkać, pobawić.
Myślałam, że będzie to trochę mniejsza impreza, więc fajnie, że to tak wszystko wygląda, jest fajnie zorganizowane.
Atmosfera jest super, jest tak.
Tak, taka studencka atmosfera, robienie czegoś razem.
Jak natomiast wyglądały kwestie organizacyjne i techniczne tak dużego wydarzenia?
Organizujemy co jakiś czas u nas na U M P takie wydarzenia, tylko nie w takiej skali. Jest hierarchia jakaś, wiadomo, do kogo się zgłaszać z problemami.
Wydaje mi się, że był to występ, który mogę określić jako udany, tak i organizacyjnie, jak i, jak i artystycznie.
Jakie zadania przypadały wolontariuszom pomagającym w organizacji?
Zdobimy ludzi, żeby po prostu się lepiej czuli i bardziej imprezowo wyglądali.
Moim zajęciem jest po prostu chodzenie po terenie, patrolowanie, ewentualna pomoc, odpowiadanie na pytania.
Zapytaliśmy artystów o to, jak oceniają organizację eventu oraz atmosferę po występie.
Mimo wszystko, że jest płatne wejście i tak dalej, trochę mniej ludzi niż zwykle, to i tak atmosfera jest super, zresztą słychać, jak fajnie ludzie się bawią pod sceną.
Ten okres letni to jest ten okres, gdzie ten widz stand-upowy do klubu za bardzo nie przychodzi, więc tak na dobrą sprawę no jest to dla nas też okazja, żeby wystąpić. Jeżeli występuję w klubie, no to nie jest tak, że mogę tam zostać, a po mnie Paluch zagra koncert. No tutaj mogę sobie jakby zostać i wziąć udział w fajnym wydarzeniu.
Po trzech latach przerwy Integralii mega się cieszę, że możemy się zobaczyć na żywo i że mogę poczuć energię wszystkich studentów właśnie w tym jednym miejscu na stadionie A W F u.
Dowiedzieliśmy się także, czy tegoroczni występujący ucieszyli się z powrotu przed publikę studencką i chcieliby w przyszłości zawitać ponownie na poznańską scenę na podobnych wydarzeniach.
Mam nadzieję, że może nie za rok, ale jak ostatnim razem byłem trzy lata temu, to może, może za trzy lata, może na przykład przyspieszą.
Warto było czekać te trzy lata, nie było nas przez bardzo długi czas. Bardzo fajnie tu wrócić po tylu latach przerwy.
Który z wykonawców był najbardziej wyczekiwany przez publiczność?
Paluch, oczywiście. Oczywiście, że Paluch.
Na D J-a.
Zdecydowanie gwiazdę wieczoru na Palucha.
Jestem fanem Michała Kutka, też czekałem na jego występ.
Głównie pojawiłyśmy się na koncert Palucha.
Jakie ogólne wrażenia zrobiły Integralia na studentach?
Jesteśmy zadowolone, fajny klimat, dużo pozytywnych ludzi.
Okej, fajnie.
Tak, muzyka jest super.
Atmosfera też była bardzo dobra, wszyscy się razem bawili, także wydaje mi się, że Integralia były udane.
Cieszymy się, że Integralia wróciły po dwóch latach nieobecności i mamy nadzieję, że następne edycje będą równie udane jak tegoroczna.
Integralia były świetną okazją dla ich uczestników do zabawy oraz do zobaczenia swoich ulubionych artystów na żywo. Najbardziej wyczekiwaną gwiazdą wieczoru z pewnością był lokalny raper Paluch. Mamy nadzieję na więcej takich eventów zorganizowanych w Poznaniu. Dla Flesza Aleksandra Wesołowska.